Siemanko widzowie, witam was w kolejnej misji od Simeona i tym razem będziemy, w tym momencie trzeba odszukać wóz strażacki. Jak zwykle na początku zaznaczę, że nie wykonywałem tej misji i będę ją wspólnie pierwszy raz z wami ją wykonywał. Pytanie, gdzie ja mam odszukać ten wóz strażacki? Okej, już się rozwiązało. Simeon nam zaznaczył remizy strażackie i udajemy się do najbliższej, żeby właśnie tam ukraść ten wóz. Z drugiej strony, jakby Simeon nie zaznaczył, gdzie są te remizy strażackie, miałbym lekki problem odszukać taki wóz, bo no nie pamiętam, gdzie się takie remizy znajdują. Okej, dobra, mamy wozik. No i ładujemy się do tego wozu. Nikt nas nie zaatakował, włączamy syrenę. I jedziemy gasić pożar. Ugaś pojazdy. O matko, ile tych pojazdów, kurde, się pali, słuchajcie, zobaczcie. O! No, tego nie zobaczyłem. Mnie się włączył już czas. Mamy towarzystwo i trzeba będzie tak. Idź, ty, i gasimy te pojazdy. Trochę wolno to idzie. Ale chamy podpaliły wszystko. Tylko najgorsze jest to, że nasz wóz strażacki płonie. I nie wiem, czy nie wybuchnie przypadkiem. A tamten się nie ugasił. O nie, tutaj w kontenerze jest chyba. Tak, dobra. O matko, ile tutaj jest tych. Okej, dobra, jedziemy do kolejnego. No nie umiem po prostu tym wozem strażackim jechać. Ostatni samochód do zgaszenia. Zlikwiduj pozostałych wrogów. Dobra, wysiadamy w takim razie i zaczynamy jazdę. Tylko żeby mi tu wóz strażacki nie wybuchł. Ja sobie wezwałem Duke'a, bo tak na piechotę to będzie znacznie wolniej. Ja sobie będę z samochodu strzelał, podjeżdżał i szybciej to załatwię niż właśnie bym miał biegać po całym terminalu. No, chyba że wrogowie będą na statku, no to wtedy już na statek nie wjadę. Naraz dwóch zdjąłem, a w jednego celowałem. Dobra, tutaj jeszcze mamy jakiś kmiotków. Ale się tam naparzali. O! I koniec! Czyli kolejna misja zaliczona, 17 330. Bardzo prosta misja, nie trzeba dużo się trudzić, także tutaj zaznaczam, że mi się ona podobała. I co, drodzy widzowie, to byłoby na tyle.
Z tej misji. Trzeba oczywiście ukraść wóz strażacki, zgasić pojazdy i zlikwidować pozostałych wrogów. I tak naprawdę to wszystko w tej misji, co trzeba zrobić. Z mojej strony to byłoby na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, kliknijcie subika, aby być na bieżąco z filmami na moim kanale, a my widzimy się już niedługo w kolejnej misji od Simeona. Na razie trzymajcie się, cześć.